Hola amigos, witajcie w takim krótkim odcinku z wyników konkursu z łowiska Tęczak. E, Równo tydzień temu dodaliśmy film z łowiska Tęczak. E, Wzięło udział bardzo, bardzo dużo ludzi, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. E, Jedna osoba trafiła dokładny wynik. E, Kto był uważny, był naprawdę bardzo, bardzo blisko. Można to było wywnioskować z filmu. Także e, podaję wyniki. Michał e, wtedy złowił karpia dwadzieścia dwa sto, Grzesiek jedenaście osiemset, Sebastian dwanaście pięćset, Jacek dziesięć kilo i Łukasz szesnaście kilo. Razem daje to wagę siedemdziesiąt dwa czterysta i trafił to użytkownik o niku Raźnia dwadzieścia siedem. Proszę bardzo, tu jest komentarz. E, Byliście bardzo blisko, niektórzy dali bodajże siedemdziesiąt jeden dziewięć, siedemdziesiąt dwa sto też widziałem. E, Także naprawdę bardzo, bardzo blisko. E, Gratuluję, bo do wygrania był fajny pakiet. Były to kulki zanętowe Sniper, do tego Liquid Sniper, e, waftersy, hookersy. Daj znać, e, Raźnia dwadzieścia siedem, daj znać na Facebooku lub na Instagramie. Podeślij wiadomość z adresem i zrób zdjęcie swojego profilu na YouTubie. E, Chłopaki z plus dwadzieścia się skontaktują i, i wyślą paczuszkę, także dziękujemy wszystkim za udział. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich konkursów na kanale. E, także dziękuję. Już za niedługo będzie kolejny film, tym razem z Holandii. Ostatnio mieliśmy napięty grafik, ale już spokojnie, już niedługo wracamy i filmy będą znów co tydzień. Także do zobaczenia i miłego dnia.